siedemnastego września to data symboliczna. Tego właśnie dnia w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym Związek Radziecki napadł na Polskę. Jedną z konsekwencji tej agresji była wywózka naszych rodaków w głąb nieludzkiej ziemi. Wyrwanie z ziemi ojców, przerwanie dotychczasowego życia i wysłanie w urągających godności ludzkiej warunkach wagonami towarowymi na Syberię. Często bezpowrotnie.
Z miast kresowych wschodnich osad i wsi, z rezydencji białych dworków i chat, myśmy wciąż do niepodległej szli, szli z uporem ponad dwieście lat. Wydłużyli drogę carscy kaci, przez Syberię wiódł najkrótszy szlak. I w kajdanach szli konfederaci, mogiłami znacząc polski trakt.
My, Sybiracy, mamy obowiązek utrwalać pamięć o tych tragicznych wydarzeniach, jakie miały miejsce w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden i trwały aż do pięćdziesiątego szóstego roku. Jest to naszym statutowym obowiązkiem. Czas przemilczania i fałszowania prawdy historycznej była dla nas, Sybiraków, bardzo bolesna. Szczególnie dla tych, którzy przetrwali i powrócili do kraju. Nie mogliśmy mówić, co nas spotkało i gdzie są nasi krewni, którzy pozostali na nieludzkiej ziemi.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Wołomina i powiatu wołomińskiego, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy! Stajemy dziś z pochyloną głową, pełni zadumy i bolesnego skupienia do apelu poległych, pomordowanych i zaginionych na nieludzkiej ziemi, na setkach wysp stalinowskiego archipelagu Gułag. Ich majętnością było tylko życie, ich winą polskość, ich karą cierpienia, ich katem system nieludzki. Wzywam was wszystkich, którzyście na zawsze zostali w lodach Zapolaria, w piaskach bezkresnych pustynnych stepów, w kopalniach Workuty i bezgranicznej tajdze. Stańcie! Do apelu!
Kwiaty składają przedstawiciele władz samorządowych gminy Wołomin, burmistrz Wołomina pani Elżbieta Radwan wraz z zastępcą panem Łukaszem Markiem oraz radnymi Rady Miejskiej w Wołominie, a także przedstawicielami Związku Sybiraków Koło Wołomin, Związku Kombatantów i Byłych Więźniów Politycznych R P oraz Związku Inwalidów Wojennych R P.
Po mniej więcej trzech godzinach jazdy kapitan N K W D i jego żołnierze dowieźli nas do starego osiemnastowiecznego więzienia w Równem. Dołączyliśmy tam do setek innych znajdujących się w podobnym położeniu. Najpierw wywiezionych, a teraz stłoczonych i zmuszonych do spania na podłodze. Wszyscy czekali na deportację do którejś z sowieckich republik. Zatrzymano nas w owym więzieniu na kilka tygodni. Przez cały ten czas mama z wielką desperacją usiła, usiłowała przekonać władze, żeby nie wysyłały nas do Związku Radzieckiego. Bezskutecznie. Daremne wysiłki podejmowała jednak do końca. W dniu wyjazdu powiedziała dyżurnemu oficerowi, że jest chora na jakąś ciężką chorobę i nie może podróżować. Wezwano lekarza Armii Czerwonej, który zbadał ją i orzekł, że jest zdrowa. Nawet ja wiedziałem, że mama udaje chorobę, żeby w ostatecznym geście ratunku jakoś uchronić nas od zesłania. Kilka godzin później rozpoczęła się nasza podróż. Należeliśmy do trzeciej fali Polaków deportowanych przez N K W D. Na stację kolejową pojechaliśmy wojskowymi ciężarówkami. Żołnierze, uzbrojeni w znane nam już karabiny z bagnetami, kopniakami i szturchańcami zapędzali nas do wagonów bydlęcych. W każdym stłoczono od czterdziestu do pięćdziesięciu osób.
Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Wtedy, kiedy los nieznany rozsypywał nas po kątach, kiedy obce wiatry gnały, obce orły na proporcjach, przy ogniskach wybuchały.
Niezmożona nuta swojska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.